Hej, witam Was w moim kolejnym filmiku. Jak widzicie, nakręcam kamerką internetową, ponieważ aparatem nie chce mi się nic przesłać. Coś się popsuło, no. Nakręcam kamerką, ale nie, na pewno, czy nagrało mi się normalnie, tylko nie chcę na komputer mi wskoczyć. Ale tam na pewno wejdzie niedługo. Jeśli potem będzie chciał wejść, to to usunę i wkręcę z aparatu. Ok. Poprosiła mnie o ten tak użytkowniczka Berlan Digil. Boże, ciągle mi się. I tak, i to jest tak. Poznaj mnie bliżej. Jest 13 pytań i nie przedłużam, tylko od razu zaczynam, ale zapraszam Was na mojego bloga, zostańcie obserwatorami, ponieważ nie mam ani jednego, proszę, bo to jest bardzo ciekawe. I na wywiady napiszcie mi pytania. Dobra, linki w opisie. Pierwsze pytanie. Ulubiona wokalistka zespołu wykonawca? Pitbull, Don Omar, Mr. Drex i Jennifer Lopez. Na razie tyle. Mój ulubiony kolor to... Wszystkie kolory lubię. Mam 11 lat. Maluję się, bo... Ja się w ogóle nie maluję, tylko czasem na dyskotekę szkolną, coś takiego. Z powodu... Nie, przepraszam. Moje ulubione kanały na YouTube to chyba The Donna, ale mi się już powoli naprawdę nudzi. W ogóle to mi się całkowicie znudził ten kanał. Tak, Little Blueberry Smile, ta użytkowniczka, która poprosiła właśnie o to. O ten filmik. Arimi 0321 chyba. I Sonat. Tak. To lubię w sobie. Że nie wydzielam się na koleżanki, tak jak właśnie niektóre z mojej klasy. Jest to takie w ogóle niemiłe, znaczy no nie obgaduję, można bardziej powiedzieć tak. Tego nie lubię w sobie. Ja w sobie wszystko lubię. Mieszkam w, tego wam nie powiem, ale mieszkam 100, mniej niż 200 km od Warszawy. Tak. Mój ulubiony sklep to... Wszystkie sklepy lubię. Gdybym mogła wybrać jeden kosmetyk, byłby to krem Nivea. Moje Ultra Soft to. No moje hobby to słuchanie muzyki, taniec, śpiew, zabawa z przyjaciółkami. Uważam, że jestem miła. Chodzi widać, nie? Okej, to było na tyle. Będę kończyła. I jak coś, to ten filmik z aparatu będzie, jak się uda, to wam go prześlę. Okej, pa pa.